Jeśli ktoś planuje przejść na emeryturę, powinien zgromadzić zaświadczenia sprzed lat, które potwierdzają staż pracy i zarobki. Szczególnie dotyczy to osób, które pracowały przed 1999 rokiem. Poszukiwania dokumentów trzeba zacząć od własnego miejsca zatrudnienia. Jeśli zakład pracy nadal istnieje, to nie ma żadnego problemu. Były pracodawca powinien wystawić byłemu pracownikowi zaświadczenie o zatrudnieniu oraz osiąganych zarobkach.
Bez kompletu dokumentów nasza emerytura może być znacząco niższa. Dotyczy to przede wszystkim lat sprzed 99 roku, kiedy to nie było indywidualnych kont emerytalnych.
Problem zatem zaczyna się w sytuacji, gdy zakład, w którym pracowało się przed 1999 rokiem, już nie istnieje. Wówczas jest kilka możliwości. Dokumenty mogą być w posiadaniu prawnego następcy firmy, która na przykład została sprywatyzowana. Informacji można też szukać w bazie zlikwidowanych lub przekształconych zakładów pracy, którą ZUS prowadzi na stronie internetowej. Można też zgłosić się do Archiwum Państwowego Dokumentacji Osobowej i Płacowej w Milanówku pod Warszawą.
Oczywiście to, że brakuje nam jakiegoś zaświadczenia z pracy, nie oznacza, że wniosku o emeryturę nie możemy złożyć. Możemy to zrobić, a znalezione dokumenty dostarczyć do ZUS, który wtedy ponownie przeliczy nam emeryturę.
Łatwiej w tym względzie będzie osobom, które przed 1999 rokiem pracowały w firmach zatrudniających do 20 pracowników. Pracodawcy odprowadzali bowiem za nich składki imiennie. W większych firmach były one odprowadzane zbiorczo, czyli anonimowo.
Od 99 roku ubiegłego wieku sytuacja jest już dużo prostsza. Każdy z nas ma bowiem swoje indywidualne konto emerytalne, na którym zapisują się składki wysyłane do ZUS.
Możliwości wyszukiwania dokumentów niezbędnych do naliczania emerytur jest wiele. Pełną informację, która ułatwi takie poszukiwania, można znaleźć na witrynie internetowej Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.